Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. And no one even knew it was really only you. And now you steal away. Take him out today. Nice work you did. You're gonna go fuck it.
Rage Guy, czyli wkurzony koleś, który zaczyna krzyczeć Fo. Chociaż akurat tego tłumaczenie pozostawię wam. Pierwszy komiks z wkurzonym kolesiem pojawił się na four chanie w roku dwa tysiące ósmym i wyglądał właśnie tak. Autor tego wymownego dzieła pozostaje cały czas anonimowy. Dzięki absolutnej prostocie tego komiksu zaczęły powstawać następne, zwykle robione w Paincie i pokazujące sytuacje, od których idzie się wpienić w naszym realnym życiu. Między innymi został stworzony komiks ukazujący, w jaki sposób rozwiązać problem, który został pokazany w pierwszym komiksie. Dzięki popularności tego memu powstała seria nazwana Rage Comics, gdzie z czasem zaczęły dochodzić nowe twarzyczki wyrażające emocje, jak Poker Face, Forever Alone i inne, lecz nazwa związana z Rage Guyem już się nie zmieniła. Jedną z ciekawszych akcji dotyczących Rage Guy'a było zjednoczenie się four chanu i Reeditu, gdy hot topic kropka com, sklep specjalizujący się w sprzedaży różnych gadżetów, między innymi różnorakich koszulek, pod koniec roku dwa tysiące dziesiątego wypuścili właśnie koszulkę z Rage Guyem. Wspomniane wcześniej serwisy zaczęły popularyzować tak zwanego raceguya, czyli komiksy jak najbardziej rasistowskie, które miały zmusić Hot Topic do wstrzymania sprzedaży. I naturalnie się im to udało, a ta akcja tylko jeszcze bardziej spopularyzowała tę postać. Warto także wspomnieć, że Rage Guy został drugim najsłynniejszym memem internetowym roku dwa tysiące dziesiątego według Mashable kropka com. Wyprzedziła go tylko piosenka Bad Intruder. Powstała także masa innych modyfikacji, jak Wii, która okazuje emocję wprost przeciwną do pierwowzoru, czy nawet animacja, która pokazuje cały cykl złości Rage Guy'a. Do widzenia Państwu.